Pewnego dnia samotna kobieta usłyszała wewnątrz siebie głos. Idź za tym, co słyszysz. Idź do niego i zostań z nim. Wydawało jej się to bardzo dziwne. Jak może pójść do kogoś, kogo nie zna? Jak może zostać z kimś, kto jest w ogóle obcym człowiekiem? Zadawała sobie pytania, o co tu chodzi, i nie otrzymała wówczas odpowiedzi. Czekała, dni mijały, odpowiedzi nie było. Słyszała ciągle głos. Idź do niego, zostań z nim, bądź z nim. Pewnego dnia doszło do spotkania. Spotkała się z owym mężczyzną i nadal nie rozumiała, o co chodzi. I nadal zadawała pytania. Dlaczego mam z nim być? No już jestem, spotkaliśmy się, ale dlaczego mam z nim być? Zastanawiające, prawda? Spotkali się kolejny raz, a ona zaczęła czuć niesamowite rzeczy. Czuła, jak ją przytula. Czuła, jak ją całuje. Wszystko to było fizycznym doświadczeniem, mimo tego, że nie miało miejsca. Minęło kilka dni i doszło do kolejnego spotkania.
A wtedy już fizycznie przytulili się do siebie. I wszystko było jasne. Było wiadomo, o co chodzi. A teraz, kochani, opowiadam wam, będąc na spacerze i mamy małe spotkanie z psami.
I'm sorry, but we've lost the lead.
It's fine. Przepraszam za takie małe rozproszenie, bo nagrywam na żywo. Skończyłam na tym, że się przytulili. Kiedy to nastąpiło, poczuli coś więcej z poziomu serca. Jak myślicie, co dalej się wydarzyło? Zatrzymajmy może tę krótką historię na poziomie serca. Zamknijcie oczy i pomyślcie sobie, że teraz właśnie w tej chwili jestem na poziomie serca i z poziomu serca tworzę moją rzeczywistość dla tych, którzy mają serce. Poczuj miłość w swoim sercu. Poczuj radość w swoim sercu. Poczuj spokój, harmonię, pewność siebie, spełnienie, akceptację, zrozumienie, opiekę, mądrość i tą ciekawą muzykę, która oprócz ptaków daje efekty specjalne. To jest nasz dwudziesty dzień kwarantanny Korona w U K, a ja chcę z wami się dzielić tymi wspaniałymi doświadczeniami.
Jesteś teraz na poziomie serca. I tak samo wtedy, kiedy się przytulili do siebie, doświadczyli poziomów swoich serc. Ich serca połączyły się. Poczuj swoje serce. Uświadom sobie, że ty jesteś twórcą, że to ty tworzysz swoje własne życie, swoje doświadczenia, to ty pozwalasz sobie na szczęście, na miłość, na dobrobyt, na spokój, na harmonię, na pokój, który cię otacza dookoła. Ty dajesz przyzwolenie na takie doświadczenia jak koronawirus w tej chwili. Pomyśl, co wybierasz, czemu dajesz uwagę. Tych dwoje ludzi dalej doświadczają swoich serc. Rozwijają się. Tworzą swoje lepsze jutro. Tworzą swoje wspaniałe doświadczenie. Tworzą swoje teraz. I od tego powinniśmy zacząć. Tworzę swoje teraz, wybierając to, czego chcę doświadczać. I temu daję uwagę. To zasilam. Tego potem doświadczam. Więc, kochani moi, nie zasilajcie tego, czego nie chcecie, co wam się nie podoba. Zmieńcie sposób myślenia. Dajcie uwagę temu, czego chcecie doświadczyć. Temu, jak byście chcieli spędzić swoje życie. Temu, co chcecie robić teraz. Tych dwoje ludzi doświadcza swojego teraz w najlepszy możliwy, najdoskonalszy, najwspanialszy sposób, jaki jest dla nich dostępny. Cieszą się sobą, rozmawiają, kochają się. Są po prostu razem. Co możesz zrobić dla siebie?